Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja! Bracia i siostry w Chrystusie Panu. Nasz Pan żyje, pokonał śmierć. I dzisiaj mamy piękną Ewangelię, która pokazuje nam trzy osoby. Marię Magdalenę, umiłowanego ucznia, czyli świętego Jana i Piotra. Przybywają do grobu, widzą, że grób jest pusty. Każdy z nich miał jakieś doświadczenie, pewną historię, którą Chrystus z nimi czynił. Ale ten moment doświadczenia tej prawdy, że Chrystus przynosi zwycięstwo ponad śmierć, to sprawia, że w ich sercu rodzi się prawdziwa wiara. I w naszych świątyniach będziemy ustawiali figurę zmartwychwstałego Chrystusa. Ta figura, która ma na sobie rany. Jezus zmartwychwstały na swoich rękach, na swoich nogach, na swoim boku ma ranę. To pokazuje nam, że to zmartwychwstanie, to życie dokonuje się też przez moment śmierci. To Chrystus przeprowadza nas z niewoli śmierci do życia, do wolności. I niech nasze grzechy zostaną pochowane, niech nasze grzechy umrą, a tym, który zmartwychwstanie w nas, będzie Jezus Chrystus, bo On Tobie, bracie i siostro, zawsze przynosi nadzieję. Zawsze możesz przyjść do tego grobu i zobaczyć, że ten grób jest pusty. Za każdym razem, kiedy wyznajesz w prawdzie swój grzech, to staje przed Tobą zmartwychwstały, żywy, miłosierny Pan, który mówi: nie śmierć, ale życie, to Tobie przynoszę w obfitości. Alleluja.